No cześć, ja jestem macu, dzisiaj słuchajcie, sobie pogramy w World of Tanks, a jest ze mną Moltak, przywitaj się.
Hej wszystkim, hej.
No i tak już bez pieprzenia sobie przejedziemy czymś. Dobra, czyli dziewiątkami nie jedziemy.
Jak chcesz.
Dobra.
To dam twój zapro.
A, to poczekaj, to ja dam tu Nie, dobra, już tutaj, już mam.
Chyba że ja mam ci wysłać.
Spoko. Sobie nagramy taki dłuższy odcinek może, nie? Potem się podzieli czy coś.
Jak chcesz, możemy zagrać.
No to ja...
Mnie to chwali. Dobra. To co?
No to ja biorę tą dziewiątkę.
Gdzie mam te...
No, M103 także.
Okej, to ja sobie wezmę Perseisa.
No to będzie koksiarsko.
A nie, bo ty lamisz jak zawsze.
<laughs> Ta. Nie no kurde, tak w ogóle nie gram teraz. Ale na przykład w Battlefielda, nie? Co grałem wczoraj. Gościu tam do mnie napieprza, nie gdzieś tam z lewej, a z prawej inny, nie? Ja się nie zajmuję, bo ten drugi był tam dalej.
No.
No ale kurde, w końcu mnie zaczął wkurzać, bo mnie tam trafił kilka razy, a ja tak odwracam wieżę bez celowania, jeb, jeb, jeb i nie ma go, nie? <laughs> Tak sobie...
Aha. Bo tam w Battlefieldzie są fajne czołgi, no nie? Podobno.
Znaczy, tam są trzy chyba czołgi takie, te współczesne, nie? Właśnie tam jest ten M1 Abrams, tam jest T90A czy coś takiego, nie?
No, no.
Już nie pamiętam, ale fajne.
Spoko, spoko.
Dobra. Ej.
Mam dla siebie, nie wiem, ja sobie pojadę gdzieś, albo czekaj, może tutaj w lewo sobie skoczymy, od razu ostro w lewo tutaj, jak są te rozjazdy.
Mhm. No ja też tam jadę.
Bo tam jak pojedziesz na prawo, to się założę o stop, że tam będzie stał foch. I nas po prostu rozniesie.
Co będzie stało?
Foch.
A.
155.
Spoko. Nie wiem, ja tu zawsze na lewo se tu, o tutaj, nie?
Ale ja...
Jadę i...
No, dokładnie tam chciałem jechać. Tylko tam nie prój tak za bardzo, bo wylecisz na to jakiegoś tam heavika, a to nie będzie za miło.
No. No nie będzie.
No, co tam jest?
Chciałbym sobie tak pyknąć go tutaj, mogę?
O.
Czekaj, czekaj.
Dwie E5, no miło będzie. Nie powiem, że nie. O, masz te 32.
Ja pieprzę! Nie, no zobaczysz, chłopie, jak będziesz to oglądał na nagraniu, jaki to był strzał beznadziejny.
Dobra.
Nie ogarniesz.
Człowieku, jakbyś ty widział, co mój kot odduca mi teraz w pokoju.
<laughs>
Kurwa, łazi mi po głowie, wskakuje mi na klawiaturę i dziw się, człowieku, że wypierdalaj mi stąd.
O kurde.
Kurwa, za kable od tych słuchawek się wziął.
O fuck. Dobra.
Strzelił! Strzelił, syn. Pa, ja zaraz wyjedzie taką mu bombę zasadzę, że...
No, we własku. Nie mam golda. O, pa.
Po co we włas? Normalnie prosto patrz, widzisz?
Jest! Dostał. I...
Ja nawet we włas nie strzelałem.
Co ty gadasz? Przecież on ma 300 pancerza.
Zauważ, że on ma stokową wieżyczkę.
Tak? The fuck?
No, ma 1400 HP.
Tutaj profesjonalista, no dobra.
Osłaniaj mnie, osłaniaj mnie.
Tylko poczekaj, ja sobie tak wyjadę tutaj. O, <laughs> idzie przysłonię jeszcze, dobra, nie?
Dobra, ja tu patrzę na tego Żyda.
O stary, ja się cofam. Ale konusy.
Co tam masz? <laughs>
No wszystko!
O kurwa, czekaj, czekaj. Wycofaj się, wycofaj, nie, kurwa, nie. Dawaj, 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 dawaj.
Jebane konusy. Dobra, nie, nie, nie. Chociaż możesz wyjechać. Spokojnie, wyjeżdżaj, albo, bo obiekt przeładowuje, więc spoko.
To poczekaj, se...
Teraz ja tam się przypilnuję. Dupy nie masz, spoko jest. Powiedz, jak strzelam.
No.
I tak no, o dobra, czekaj. Arta? Czy co?
Nie wiem, ale coś mnie tak leciutko dosyć to.
Lorka! Lorka, lorka!
O, w dupkę.
Dobra, nie, ja jej dam radę. Spokojnie.
Dasz? Dobra, spoko.
Ja cię tu bronię mocno.
Aha, bo ty ile tam? 6 sekund, nie? Czy 5?
5,99 dokładnie.
No. Aha, no to wszystko jasne.
Odsuń się. AMX! O kurwa, ale wpierdol.
Jak mi zadupił.
Teraz ja.
Dobra, idź ty, bo ja tutaj się nie nadaję. Nie gram tyle.
Patrzcie świnie, król parkietu. Nie, może nie, teraz cofka, co? Bo obiekt jak mi zaraz wysadzi. Nie, bo dostaniesz bombę.
<laughs> Chciałem go nastraszyć.
Tak.
<laughs> No wiem.
Na pewno się przestraszy, na pewno.
Będzie o, patrz, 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 tutaj jedzie. Zosia.
Tam jest wutek, człowieku.
Nie da rady. Trzeba zapitać. O, patrz jak go tutaj wezmę.
Pobierz.
Uuu, chłopie, nawet nie zauważ mnie. O.
Daję ci go na własność.
Fuck, fuck, tu jest ten. T54, ty...
Robię dupę.
Chodź, chodź tu malutki, no chodź, chodź, chodź. Szybko, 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 bo...
Szybko robcie dupę temu E5.
Ej, ej. O fuck, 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 T32, T32, T32. O w dupę. Nie, no jeszcze nie trafiłem. Nie, no to było z... O, o jeny, jeny, jeny. Jest, dobra. Zajebiście.
Fuck! Nie mam naprawczego!
Dobra, ja se... Aha, ty tam będzie w okienku stał, nie?
Pomocy!
Foch czy coś. Tutaj.
Kurwa! Nikt nie pomoże. No popatrz to. Ja pierdolę. No nie, no bo wszyscy sobie pojechali po fragi.
<laughs> O kurwa.
Spierdalać, kurwy.
Dobra. Też tam jadę. Znaczy, o. Tam się boję, że tam jakiś...
Nawet nie Chyba to jest ta cała gra.
TD. <laughs>
Ja już kurwa zapomniałem, dlaczego ja gram w Need for Speed.
No to chłopie, ty mnie nie widziałeś, jak ja się wkurzam, kiedy w Battlefielda gram.
Nie, nie chcę widzieć. Kurwa, jebany kot. Wydupcaj mi z tego pokoju. Przyszedł won! A, macu, kurwa. Frager, kurwa.
<laughs> Ty patrzaj, patrzaj. 40 o, w dupkę. Oj, da, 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 da.
A strzelam. No, dobra. <laughs> Co ja chciałem zrobić, kurde, nie? I teraz...
Nie, przebiję.
Oj, cześć.
Pa.
Ale dwa fragi. Znaczy, no, uszkodzeń tam.
Tak.
Się.
To dawaj, pojedziemy czym innym.
Dobra, to ja. I co tam jeszcze masz? Ja bym sobie kometem pojechał.
Wszystko, wszystko.
Kometę bym sobie pojechał, bo tutaj ile mi jeszcze brakuje? O.
Możesz wziąć.
Dobra, zajebiście.
Ja sobie wezmę artę.
Aha.
Ona wie, że ona jeździ szybciej do tyłu niż do przodu.
Wiem. <laughs> Ona jest zajebista.
Save.
Właśnie kiedyś jak sobie oglądałem, nie wiem, jakiś filmik chyba Faj czy Hallaka, nie, chyba Faj, nie? No to właśnie mówił o tym. I to tak za tyłu podobno właśnie.
Mam stokową lówkę jak coś, więc...
A tam.
A i tak ładnie pierze 10 sekund tempo, 200.
No to spoczko.
Gdzie jedziesz?
Dobra, bo ja tu się nie znam. Gdzie...
Ja od razu mówię, że ja chyba na lewo pojadę, więc... Bo to te arty, wiesz, jak są chyba, wiesz, to nie mają za dużego zasięgu, więc sobie pojadę na lewo.
Aha. No to co, nie wiem gdzie ja mam jechać. Tak w twoim...
Możesz na lewo pojechać, jeśli chcesz.
Spoko. No to chyba na lewo.
Tam świecić, wiesz, mi tylko.
No.
Zawsze się Karol buntuje, jak mu mówię, żeby mi świecił. No ja będę świecił, to sobie będziesz fragi zbijał, no, no. No,
No tylko, że za świecenie chyba jest nawet więcej doświadczenia, nie?
no dokładnie. Bo to masz podświetlony damage, czy coś tam takiego.
No. Jeszcze jak gąski tam zrzucasz i tak dalej, no to... Znaczy nie ty, tylko no, po zrzuceniu i tak dalej, no to...
No to tak. Ty. No, uszkodzenie, że jakie no, zadają pod twoim podświetleniem.
A i ty obracasz dookoła?
No chyba ci pojebało.
Działkiem? I ty tyłem jedziesz, nie?
No.
<laughs> O kurde.
Jest beka, człowieku, ale ta FOK przed nią jest jeszcze bardziej lepsza. No i patrz, ni chuja, jeden kurde komet pojechał tutaj, no nie? I to ty. Jezu, i co taka gra? No i to jest właśnie... To są, o kurwa, no i już będzie po mnie.
Czekaj, czekaj. Nie. Dostał. Spokojnie. Fuck, oberwałem. Dobra, nieważne. Damian.
Giń, ruda. Giń! No i teraz patrz, Arta mnie zdejmie, nie no, to teraz do tyłu, bo zapomniałem, że jestem szybszy do tyłu, jadę do przodu, kurde, wlekę się, zastanawiam się, co to jest.
A ile do przodu jedziesz?
20?
Aha.
To ta Arta od dupca.
Kurna.
Chyba się wkurzę, że zabiłem spotera, tak? Że mi się tak wydaje. Dobra, świeć.
Mnie tutaj zaprasza rolnik do Counter Strike'a, <laughs> żeby pograć, choć nie gram. <laughs> Nie.
Cały rolnik.
Nie, no nie
To jest rolnik, tego nie ogarnie.
No nie wiem, ja tam nie lubię Counter Strike'a. Czy tam.
Ja kiedyś to grałem, ale na botach sobie nie dawałem rady, więc zrezygnowałem.
Aha. No to spoczko.
Ty, wygramy to.
<clears throat> Ja tu jadę z tym Stewardem.
To ja muszę podjechać.
Tam.
Tak, i znowu wlekę się 16 do przodu, no nie ma tak.
Oj. A, dobra. O Boże.
Strzelam bez celowania.
Strzelaj. O Boże, dostałem. Nie. Nie. Ty patrzaj, Su.
Od czego?
Dawaj, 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 Su, dawaj, Su. Ja tutaj wydupcę. O, dobra. W dupkę. Dobra, to był zły pomysł.
To stój tam, ja dopiero podjeżdżam, żeby to sumieć. O kurde. Pieprzyć tą grę, a nie. Muszę szybko to działko zmienić, bo jest masakra.
Dobra, zajebiście jest. O Jezu, nie.
Gówno nie ma.
O, ten Tedek jest fajny, ja go lubię strasznie.
Chyba strzelać do niego.
No ja wiem, ale on chyba teraz się pacza na mnie. Dlatego ja tam nie lubię siebie tak wychylać. Czekaj, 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 nie strzelaj, nie strzelaj. Znaczy, no, nie do siebie, nieważne. Jezu, ja go nie widzę, on tu stał na środku i go nie widać.
Już, jadę tyłem, już jadę tyłem, już, już. Spieprzaj, kurde, Trinitaju.
Gdzie on jest?
Gdzieś na pewno. Czekam.
A tam jest, dobra, dobra.
Tam jest.
Nadupcaj se, nadupcaj.
I oczywiście mi brakło zasięgu do niego, no bo po co?
O, Arta, Arta, moja, moja, Arta jest moja.
To spoko.
Gdzie to jedzie?
Ty, bo ta arta jedzie na hardcora, ziom.
Nie widzę jej nawet. Nikogo nie widzę, fucking... Co to jest? Dobra, ja tutaj spróbuję tę PZ-kę jakoś...
Ode mnie pocisk poleciał? Poleciał?
Tam miałem.
Szacun, nie? No, szacun, szacun.
8, nie, ile to było? 84 chyba, nie?
Ucieka. On ucieka.
Dobra, dobra, dobra. Ej, ja chcę damage, czy tam damage, wszystko jedno. O Boże.
Leci, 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 leci! Został! Zostawiam ci go.
Mój, mój, mój!
Zostawiam ci go, przecież mówię.
Nie, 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 ty. Ale mi zadupcył gościu jebany. Skurwysyn. Dobra.
Wiem, bo mierzyłem, żeby ci zabrać, ale nie zdążyłem. <laughs> O, widzę tą panterę. Jeszcze może dostanę, jeszcze będę miał...
Maj.
Jak trafię w dupkę, to będzie fajnie. Stój, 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 stój! Fuck you, mother.
Ja. Nie, no to jest do dupy.
Kurde jebany. Kocie jebany kot, kurde.
<laughs>
Parek mruczy.
Słyszysz?
No, no, no.
Super.
No, na filmie chyba nie będzie słychać tego, ale no, trudno.
Nie wiem, wiem, że jest brzydki.
No i ukradli mi fraga. Nie, no dobra. Najlepsze jest to, że ja wcześniej strzeliłem, a ktoś tam.
Dobra, nie denerwuj się.
O, odznaka trzeciej klasy, nie wiem za co, ale dobra.
A ja nie dostałem nic. To jest właśnie to 133 damage'a, jest.
Yeah. Dobra, to teraz ty sobie możesz wziąć artę znowu, a ja sobie LC wezmę, to ci poświecę trochę lepiej.
Okej.
No i zadupcamy.
Nie za wysoka arta?
A bo ja wiem. A ty, który to był tier? A.
<laughs> Dziewiąty. Ale u nich jest Chaffee, więc spoko.
No dzięki.
Masz kogo zabić.
Mhm.
Ale mapa po prostu na mnie idealna. Co nie?
Ale to mówisz tak ironicznie, nie?
Co? Tak.
Ironicznie, czyli że no, no. No dobra, no to
Nie no, tak naprawdę jadę na rasza do miasta.
ja se tak zadupcę tutaj na lewo, gdzieś. Najpierw środkiem pojadę tutaj. No nie mogę pokazać. I wykryję wszystkich i dostanę miliard kasy.
Tak.
Taki jest mój plan. Na pewno.
Życzę ci powodzonka. Dobra, a ja jadę w miasto normalnie jako niszczyciel, bo to nie ma sensu. Ja nie lubię grać artą w mieście.
<clears throat> No, a kto lubi? Tyryryn, tyryryryn, tyryryn.
Chyba żebyś pojechał tutaj A nie, bo oni tam mają bazę, zapomniałem.
No.
Giń! Wpadaj mi koleś tam. No, bo się... Stary, ostatnio sobie grałem, wiesz, na testowym Conquerorem GC, no nie?
Mhm.
I wziąłem tego what the fucka na strzała.
To jest ten taki, co największy damage, nie?
I on trafiłem w wieżyczkę.
Daje.
Nie, największy daje te 92.
Aha.
Po tej mojej arcie teraz co mam.
O, w dupkę. Joki fort.
Uciekaj. Nie trafił?
Fuck. Ej,
Ty, fuck, gdzie ja pojechałem? O ziom.
ej, ej.
Ja pieprzę. Ale ze mnie lama. <laughs> Kurde, zapomniałem sobie, że oni...
Haha, patrz, Conquerora, co nie? Nawalam. Nie, za to lubię ten czołg, że nawet takie tiery se mogę tłuc. Akurat go teraz nie mam. O, no i zarypi się. No i damage jest, wszystko jest.
Podjedź pod what the fucka, on ci nie obniży na ciebie lufy.
<laughs> Ej, to jest dobre! Tylko, kurna.
Ale od dupy go, albo nie wiem, gdzieś go zajedź.
A gdzie on jest?
Nie wiem.
Aha, myślałem, że już wykryty.
Jedź na hardcora.
Nie, no trochę chciałem sobie tu pojechać, tak.
Ej, stój! A, dobra, jedź.
Nie no, jadę, jadę gdzieś tutaj. O Jezu, nie. O Jezu, nie. Ty patrz, patrz, akurat jest. Cześć. Ale fajnie, że wykryłem.
Ale się ciebie boi.
Jezus mnie po ciebie jedzie.
Wiem.
<laughs> Jaka lama. Powierzysz temu wal. <laughs> Nie ma jak dziesiątkę przejebać.
No dokładnie.
Jest zabawa.
Jezu, jeszcze 75. O, w dupkę.
To jest dobra bitwa, nie powiem, że nie.
Dobra, ja jadę po artę. Jeśli mi się coś tam uda w ogóle. O Jezu, nie!
<laughs> Jaka beka. Jego przebijesz spokojnie.
Ja wiem, ale nie bardzo... O Jezu, nie. On chyba jest na awku.
Nie, kręci wieżyczką jest.
Tak? No to do dupy. O Jezu, o, tam jest jeszcze. Nie, nie mam co zrobić. No dobra. Skończyła się mapa, za małe mapy są.
Ale ja to zlamiłem, Jezus.
Aha, a ty, coś ty zrobił?
Bo ja wyjechałem tam do nich prawie do bazy, bo ja myślałem, że to jest kurde normalna bitwa. Dobra,
Aha, no wiem, o co chodzi, no.
Dobra. Czym? Powtarzamy dziewiątki?
No, możemy. Teraz sobie wtoczę znowu. I dobra. Tun, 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 tun,
I go go Power Rangers.
tun. Sobie...
To ile ty masz zamiar bitew nakręcić?
Nie wiem, tak żeby było.
To może coś opowiemy o czołgach, co?
A, co ja tam będę opowiadał dużo o tym. No to możesz powiedzieć, że Tortoisie coś jak chcesz.
To co Tortoise? To Tortoise jest w miarę fajny. Znaczy, no, największym jego atutem to jest działo, ponieważ przeładuje, wiesz, 5,99.
No, to jest mega.
Ale to jeszcze bez braterstwa, z braterstwem to by tam było, no tam 5 pewnie, 5,80 coś, no nie?
Mhm.
I tak, no działko ma, szybko celuje, no, szybko ładuje, dobre, znaczy no w miarę szybko leci pocisk, no i celne na pewno.
Mhm.
To bardzo celne, no to wolny jest jak widzisz, a odbijać odbija z dalekich odległości, no bo z bliskich ten
No z bliskiej to tutaj ci w boki, nie te policzki, jeszcze ten garnek.
nie, no ten garnek to przede wszystkim.
No to no, najbardziej faktycznie. No to ja może 103, no.
Ale raczej rzadko jakiś czołg na mnie wyjeżdża naprzeciwko, ponieważ wie, że mam 7, 5 sekund przeładowania i go ścisnę.
No dokładnie. W ogóle ja zapominam nie o tym, że jednak Tortoise to nie jest taki twardy, nie? Na bliską odległość, nie? Spokojnie tam właśnie we was, a zawsze, nigdy właściwie jeszcze nie wyjechałem tak na niego, nie? Prosto, bo się zawsze bałem.
Że mnie tam wytrzebi i tak dalej. No, to może o M103, no. Czołg, no, w miarę mobilny, jak na swój tier i tak dalej.
O, to tak, tak, tak.
Na pewno fajna wieża jest. Ma 120 pancerza z przodu. Tam jest warstwowy z tego co wiem. Więc tam to jeszcze się dodaje. Dobre opuszczanie działa. Tak jak mówię, wieża odbija naprawdę dużo, nawet na 10. tierach.
Znaczy nie no, ona jest ogólnie mało ma pancerza, ale jest bardzo zaokrąglona z tego co tam.
No tak, dokładnie. Także to jest fajne. Działo też takie w miarę fajne, celne na pewno. Szybko celuje. Może nie ma jakiejś tam penetracji, choć w sumie no jednak jest to ciężki, no to nie możemy się tu spodziewać nie wiadomo czego.
Penetrację ma dobrą przecież. Czy on ma działko z dziesiątki, co ty kurde chcesz?
No, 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 ale patrzę jak tutaj na przykład te TD-ki, nie wszystkie, które teraz są, no to już jest przesada trochę, nie?
No ale to są te deki, a nie. Te deki stoją w tył.
A, dupa, dupa, dupa.
Te deka sobie objedź, kurde. I już masz go gdzieś.
A jeszcze właśnie jest fajny ten przednia płyta, nie? Kadłuba. Nie wiem, tak się wydaje, nie? Tam ona ma 200, nie? Ale zobacz, jaki to jest kąt.
Ale zaokrąglona, no nie?
To jest masakra, to jest kąt taki wielgachny, że dinga prawie wszystko. No, tutaj pod wieżę, wszyscy wiedzą.
Masz tego Iza, ale mnie cisną. A, wszystko do mnie wali.
Właśnie nie mam tutaj w ogóle ostrzału. Spróbuję tę T30. O! Nie wiem, czy oberwałem.
Zaraz będzie po mnie.
Aha. No.
Nie, może nie. Zobaczymy, czy obiekt we mnie trafi, bo jak obiekt nie trafi, to jeszcze będę żył.
O, i nas.
O, batchat.
Nie uwierzysz. Uwierzysz. No, zrykoszetowałem do tej lorki, nie? 40T. Masakra.
Tak, znaczy to jest, pewnie w wieżę ci poszło. No to są dziwne, dziwne te. Mam tego batchata i batchata, no to naprawdę nieraz.
Kurna.
Ostatnio 3 strzały od WTK zakosztowałem, nie wiem jakim cudem, chyba że koleś nie wiem, wystrzelał. A wiesz, co ostatnio mój klan robił?
No.
Znaczy no ostatnio, kiedyś tam. Jagódką z Golda odbili kilka razy od tej jedynki.
Niemożliwe to jest.
Jest jedno miejsce na tej jedynce, gdzie odbija po prostu wszystko, kurde. Jagódka z Golda. To przecież jest potężna penetracja i to jest pierwszy kuźwa tier. Ale...
Nie, nie, nie. Wiesz co, nie czuję tego, ale masakra.
To poczuj, stary. Spytam się ich, gdzie to mniej więcej i pójdziemy na testówkę, to zobaczymy. Chyba że już to usunę. Normalnie. Stary, boom, kurde, rykoszety. I no wszystko tam. Chyba jarzmo działa tam.
O, o. O, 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 o. O, nie, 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 nie.
No i...
T30 ma te boki w miarę twarde, więc może rykoszetnąć naprawdę.
Nawet nie ten, że nie trafiłem niestety. Ej, tu nikogo nie ma, nie.
Właśnie ja jestem, ty ich tu tylko wciągaj.
Fuck, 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 ale gąskę dostałem, nie!
Schowaj. To mogę poprawić? I spadaj stamtąd.
Jest.
Tylko nie za daleko, bo tu jest jeszcze obiekt. Pamiętaj o tym. Conqueror. O, Arta.
O, patrz! Wieżą, wieżą, wieżą.
Elegancko, elegancko.
Zagram se tutaj tak fajnie, wieżą, tak profi.
Ale Conqueror dostał pierdol. Już będzie po nim zaraz. Batchat go ciśnie.
No i...
Kurde, Conquerorowi wywaliłem w działo. Weź, że spieprzaj mi koleś stąd.
Ej, już nie żyję, cześć. No.
Kuźwa mać.
Ale do dupy, ja pierdolę. Dobra. Ja wychodzę. Nie. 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 A to mnie pisze, dobra, nieważne.
Czym?
A, tutaj mi chleb da. Ups, nie wiem, czy to przyszedł.
Czym się pytam?
Aha, pff, nie wiem, tę jedynką dawaj. Masz tę jedynkę?